Dzień dobry, dzień dobry. Małe problemy techniczne. Witam Was serdecznie w tą niedzielę. Jak się czujecie? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Okej. A więc ze względu na to, że też robię wyzwanie z jogą kundalini, postanowiłam, że zrobię dzisiaj z Wami krótką praktykę oddechową, ponieważ teraz akurat uczestnicy tego wyzwania są właśnie na pracy z oddechem, więc chciałam Wam pokazać też, jak to wygląda. Zresztą ja też bardzo dużo mówię o oddechu i nie ukrywam, że oddech, właśnie takie pranayamy, czyli te ćwiczenia oddechowe, one zmieniły bardzo dużo w moim życiu. Przede wszystkim pozbyłam się nałogu papierosowego, ponieważ zastąpiłam papierosy oddechem. A więc bez zbędnego przedłużania zrobimy sobie dzisiaj kilka takich ćwiczeń i zaczniemy sobie od takiej krótkiej medytacji, tak abyśmy po prostu połączyli się ze sobą, połączyli się ze swoim oddechem, ok? A więc usiądź wygodnie, zamknij oczy, weź głęboki wdech i wydech. I teraz przyjrzyj się swojemu oddechowi, bez oceniania. Po prostu oddychaj.
Możesz położyć lewą rękę na klatce piersiową, prawą na brzuchu. Wydychać 4 sekundy. A więc zaczynamy. Wdech. Wstrzymaj. I wydech. I wdech. Wdech. Przenieś prawą rękę i zatkaj swoją prawą dziurkę i będziemy oddychać przez lewą dziurkę.
I ostatni głęboki wdech lewą dziurką i wydech. I teraz zatkaj lewą dziurkę palcem wskazującym i oddychaj przez prawą. I teraz będziemy wdychać przez lewą dziurkę i wydychać przez wdech przez lewą, wydech przez prawą. Teraz lewą ręką będziemy zatykać, będziemy oddychać przez prawą dziurkę i wydychać przez lewą, czyli wdech przez prawą, wydech przez lewą.
Teraz oddychaj spokojnie przez obie dziurki. Obserwuj, jak się czujesz, jak się czułaś, czułeś na początku praktyki, jak się czujesz teraz. Zielone, białe, złote. Naprzód. I wyobraź sobie, czy jestem. Ja jestem. Teraz poczuj jak lot ptaka na to. I rozszerza się na cały kraj, w którym jesteś. I teraz przy wdechu mentalnie, potem przy wydechu.
Jestem. I teraz mentalnie jesteśmy miłością. My jesteśmy wdzięcznością. I bardzo, bardzo powoli weź głęboki wdech. I jeszcze raz wdech. Dajcie znać, jak się czujecie. I dajcie znać też, czy oglądacie powtórkę znowu. Więc jeżeli powtórka, to napiszcie proszę w komentarzu hashtag powtórka, tak żebym wiedziała. Zaczęłam lubić nasze spotkania niedzielne, więc poranne, więc myślę, że chyba co niedzielę sobie zrobimy takie spotkanie, taki cykl przez zimę. Dajcie znać, czy jesteście zainteresowani. O, na pewno tego potrzebowałam, więc dziękuję Wam bardzo. I życzę Wam cudownego dnia. Pamiętajcie, żeby dzisiaj w ciągu dnia łączyć się ze swoim sercem i ze swoim oddechem, ok? Takie małe zadanie dla Was. Ok, dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam udanej niedzieli i całuję mocno. Buziaki, Satnam.